Miło mi Państwa gościć w skromnych progach Biblioteki Pedagogicznej. Spotykamy się na dziewiątej edycji Ogólnopolskiego i Polonijnego Turnieju Poetyckiego o Srebrne Pióro Prezydenta Miasta Mielca i kategoria Polonia, której patronuje senator Ortyl, w tej chwili już marszałek województwa podkarpackiego. To nasi patroni konkursu. Witam bardzo serdecznie radnego Sejmiku Województwa Podkarpackiego, pana Zdzisława Nowakowskiego. Serdecznie witam przedstawicieli władz samorządowych miasta w osobach. I tu będzie, serdecznie witam pana prezydenta Bogdana Bieńka, pana marszałka województwa podkarpackiego Władysława Ortyla, reprezentuje dyrektor Biura Senatorskiego Władysława Ortyla, pani Joanna Rębisz. Serdecznie witam dyrektora Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego, pana Arkadiusza Gałkowskiego. Witam przewodniczącego Komisji Oświaty i Kultury Urzędu Miejskiego, pana Andrzeja Szyszkę. Na dzisiejszą uroczystość przybyła pani dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, którą również bardzo serdecznie witam, pani Maria Błaszków. Witam przewodniczącą Stowarzyszenia Nauczycieli Polonistów Oddział Mielec, panią Ewę Aleksiej. Prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Mieleckiej, pana Jerzego Kazanę. Prezesa Grupy Literackiej Słowo, pana Zbigniewa Michalskiego. Prezesa Oddziału Miejskiego P T P K w Mielcu, pana Janusza Byzinę. Bardzo serdecznie i ciepło witam wszystkich laureatów i uczestników dziewiątej edycji Ogólnopolskiego i Polonijnego Turnieju Poetyckiego. Wśród gości szczególnie miło i, i serdecznie chciałabym powitać tych, którzy przybyli z, z bardzo odległych miejsc do nas i w tym miejscu wymienię serdecznie. Również z bardzo daleka przybył do nas, bo aż z Białorusi, pan Jan Zieliński. A zdobywca głównej nagrody w kategorii dorosłych Srebrnego Pióra Prezydenta Miasta Mielca, pan Piotr Pałczyński, przybył do nas z miejscowości Ołobok w województwie wielkopolskim.
Bardzo dziękuję w tym miejscu również za pracę szanownym jurorom i witam w tej chwili jurorów w osobach Ewę Aleksiej, już była wymieniana jako zawsze. Serdecznie witam Elżbietę Witek, Jolantę Witek, panią Małgorzatę Boraczyńską, Gertę Matuszkiewicz, Elżbietę Minorczyk. Serdecznie witam długoletniego przyjaciela biblioteki, bo tak już mogę nazwać, pana Józefa Witka, który wspiera ten turniej od samego początku. Witam Kazimierza Trelę i współorganizatora turnieju, redaktora kwartalnika Nadwisłocze, pana Włodzimierza Gąsiewskiego. Serdecznie witam wszystkich dyrektorów placówek kulturalnych, opiekunów uczniów, nauczycieli.
Zawsze uważam, że ilość nie jest tu najważniejsza, chodzi o jakość. Wydaje mi się, co zresztą potwierdza jury, że utwory są zawsze na wysokim, nieraz i na bardzo wysokim poziomie i, i, i myślę, że te osoby, które, które tutaj zdobywają laury, które tutaj zdobywają wyróżnienia, dalej również w innych, w innych konkursach także mają osiągnięcia, a ten konkurs mielecki jest dla nich jak, jakąś, powiedzmy sobie, taką sympatyczną przygodą z poezją. Proszę Państwa, konkurs się zakończył, nagrody są przyznane, macie Państwo, macie Państwo książeczki z laureatami, tam są karteczki do głosowania publiczności na, na utwory, które dostaną nagrodę publiczności. Bardzo proszę uważnie wsłuchiwać się w czytane, prezentowane utwory, zaznaczać sobie i w trakcie przerwy tutaj panie odbiorą tę karteczkę od Państwa i przyznamy jeszcze dodatkowe nagrody publiczności. W pierwszej części prezentacja utworów, następnie krótki koncert, a potem wręczanie nagród. Dziękuję jeszcze raz za przybycie.
Może jeszcze tylko powiem, że jeśli autor zechce sam czytać swój wiersz, prezentować, to jak najbardziej może, a jeśli nie, to mamy tutaj <laughs> osoby, które zaprezentują. Bardzo dziękujemy.
Olka. Ledwie wyjechałeś i nie zdążyłeś jeszcze swoich snów zasiać nad Tamizą, a już cię szukam w przepastnej tęsknocie. Przyjedź, pokażę ci króliki i dzięcioła, nauczę cię rozpoznawać grzyby po zapachu. Wieczorem będę czytać bajki, aż zabraknie. Wtedy napiszę ci nowe, byś mógł przejść chmurką, która śpi na łące i zerwać z wierzby dojrzały księżyc. Przyjedź. Ścieżka za domem tęskni do dziecięcych kroków. Huśtawka czeka, by unieść twój uśmiech. Wiatrem trącana furtka skrzypi. Nie zapomnij.
Echo z północy powtarza jej śpiew. Przyjedź. Będę zbierał dla ciebie szyszki i kasztany i słowa, których tam nie będziesz się uczył, byś je oswoił i głaskał, zobaczył, jak rosną. Może swym wnukom kiedyś bajkę na dobranoc rozpoczniesz słowami: dawno, dawno temu żył sobie dziadek. P S. Ta babka w piaskownicy nadal stoi.
Szanowna pani Wisławo, teraz, kiedy pani już nie ma, łatwiej jest się skarżyć, co niniejszym czynię. Widzę pani biogram i streszczam od czerwieni wojennej krwi przez czerwień krawata do czerwieni na sztokholmskich policzkach. Życie miała pani długie, szorstkie i, co dziwne, pisze pani prosto i nieskomplikowanie. Tak, że Erato i Kaliope na ten przykład rwą sobie resztki strun z harf. Terrorysta, pornografia, nagrobek Atlantyda. Dopytam więc po dziennikarsku, jak można o tak ważnym nieważnie pisać? Pani wiersze usypiają we mnie złość, budzą umysł, który już pracuje na pełnych obrotach, zmuszony przez ironię, tudzież wielokropek. Niech mi pani odpowie w którymś z pośmiertnych wydań, jak już panią w tombakowe ramki oprawią, dlaczego tak lekka jest ręka poetki od ciężkich spraw?
Bryczki ani samochodu. Były nogi i czas, by zdążyć na siódmą siedem kilometrów do kościoła. I była nadzieja, że buty tam dotrą, bo jeśli nie, to na boso po kocich łbach granitowej kostki przez dwie godziny poprzedniej epoki. Nie było prądu ani żyrandoli. Ojciec wcześniej rozpalał piec z otwartych na przychylność losu na ramionach przyniesionych bierwion, by zaparzyć herbatę lipową pachnącą latem, wpatrując się w śnieg jak morską latarnię, daleką od brzegu wiosny, na którą się czekało przy świeczce, psując oczy czytaniem kolorowych powieści z sianem w tle.
Nie było telewizora. Za to dziadek ze słuchawkami na uszach tak śmiesznie wyglądał, że nieraz dostaliśmy lanie za przerwaną audycję z Radia Wolna Europa. Prowadziliśmy swoje wojny między Ameryką i Rosją, zawzięcie kłócąc się o rację. Jednak nigdy nie chodziło o brak zaspokojenia głodu. Dzieliliśmy solidarnie kromkę chleba ze smalcem, a kiedy już dziadek siadał na przepiecku i uparcie powtarzał niedopowiedziane będzie wojna, spadały z sufitu Messerschmitty świerszczy, bombą na trampolinie nocy kołysał się pająk, jak strach na wróble z flaszką żytniówki pod pachą. Tutaj napełniłem po brzegi wiadra dzieciństwa. Studni głębokiej jak smuga cienia, bez kół ratunkowych i szalu. Wsiąkając ziemię, kamieniem wodę, gdzie dziś umieram najpiękniej jak umiem. Ziarnkiem piasku z plaży odległej, ciepłych półwyspów znanych od pierwszego zetknięcia z mapą.
Wyruszyłabym jeszcze dziś, bez żalu za ciepłem łóżka i zup. Tylko żebyś mógł mnie okryć cieniem, kocem ciepłym, silnym namiotem ramion. Zostawiłabym wszystko, co moje, bez żadnej troski o buty i książki. Nic nie mam. Tylko twoich słów złote ogniwa związane w łańcuszek na mojej szyi. Nie płakałabym za innymi. Są zawsze ze mną, choć znoszą to źle. Bylebym mogła słyszeć twój oddech i śmiech. Gdziekolwiek one, tam jest mój dom. Podrę wszelkie wiersze i zwrócę je duchom. Zapomnę wszystko, co było mi życiem. Do początku nowego czasu. Twoje palce są moimi palcami. Wyruszamy już dziś.
Jestem drzewem życia w wilgotnej ziemi, aby ukorzenić genealogię w rodzinnym miasteczku Szczerzec pod Lwowem, w gaju wielkich wojowników, wpisać męską moc, dowódcze funkcje na sztabie i linii ojczyzny, jako wzniosłe idee. W twardy pień wszczepić honor, czyn, w rozległą koronę bezcenny pokój i czas na medytację pokoleń pod dębami Mamry. Po latach zapalić generalski ogień wdzięczności, sproszkowanej kory użyć jak wonne kadzidło na obczyźnie dla pokoleń. Dziękuję.
Przechodzimy do kategorii młodzież. Srebrne Pióro Prezydenta, pierwszą nagrodę zdobyła Aleksandra Dębska z Gimnazjum numer czterdzieści w Warszawie.
Dziecko, świat rozkwita szczęściem. Jesień rozrzuca wielobarwne liście. Wiosna sypie złotym deszczem. Gdy śmieje się dziecko, wibrują jak płatki śniegu pozytywne emocje. Świat problemy chowa w przepastne kieszenie szarego płaszcza. Spokojem okrywa dachy domów. Gdy śmieje się dziecko, świat staje się bogatszy o jeszcze jeden letni dzień. Uśmiech dziecka, otaczając ciepłem niewinnej radości, wycisza smutki, a zmęczony świat przegląda się w słonecznym pozdrowieniu, jak w lustrze.
Znalazłam na strychu i naprawiłam moje skrzydła. Nitką ufności przeplotłam piórka. Wiatr porwał kilka i zaniósł do ciebie. Już wiesz, że znów próbuję. Ale tylko twój podmuch może mnie unieść na wyżyny mojej duszy, do przedsionków twojej chwały. Nie boję się już latać do ciebie nocami, upajać się miłością.
Twego naskórka z miękkością mego opuszka, jednym i ustawicznym ruchem palca rozpostarliśmy na sklepieniu nasze niebo. Umiejętnie zamocowaliśmy na nim gwiazdy uśmiechu dziecka i zapachu potu, wskazujące drogę podczas bolesnych rejsów. Przytakiwaliśmy głowami, że nie dadzą się strącić nawet nam samym. Łącząc suchość Twego naskórka z miękkością mego opuszka, jednym i ustawicznym ruchem palca rozpostarliśmy słońce, zagłuszające swym chichotem mocy błyskawic, płonące z żarliwością podczas rzęsistych ulew. Wierzyliśmy, że póki ono daje nam dni, a gwiazdy świecą nocą, niebo nie upadnie. Nasze stworzenie świata nastąpiło za jednym poruszeniem miękkości i suchości, opuszka, naskórka.
Spacerując dziś pod nitką wiszącego nieba, przedzieram się przez zarośnięte ścieżki. Słońce nad nimi dawno już zgasło. Wrastam w tę ziemię, uszami czekającymi na chichot gwiazd i oczami łaknącymi ich widoku zamglenia. I pół paluszkiem, pół opuszkiem, kurczowo trzymającym się nitki nieba, muskanym przez ostatni dotyk gorących promieni.
Możesz mnie lubić. Możesz nienawidzić. Jedna i druga opcja jakże kusząca, pociągająca. Tylko błagam, nie bądź neutralny. Okrakiem stać się nie da. Lepiej pójść na dno od razu, stojąc, stojąc na swoim, niż przez całe życie topić się w niezdecydowaniu. Kim jestem? Czy jestem tym, za kogo mają mnie inni? Czy może tym, za kogo sam się uważam? A może racja leży gdzieś pomiędzy? Nie. Nic nie leży pomiędzy. Pomiędzy jest pustka. Pomiędzy stoją słabi. Zastanów się dobrze. Nikt cię nie, nikt cię nie pośpiesza. Ale... Ale nie wybieraj przegranej. Nie wybieraj kompromisu.
Tańczę na niebie malowan- malowanymi kolorami tęczy. W czerwieni odważna i wytrwała, patrząca wprost do wnętrza ziemi. W pomarańczową suknię ubrana jestem lukrem w pudełku czekoladek. W żółtą spowita poświatę roztapiam lód zamrożonego w locie. W zieleń utulona obsypuję kwiatem łąkę w uścisku wiosny. W błękicie tańczę walca, tuląc się w ramionach ciszy i spokoju. W fiolecie nieuchwytna i ulotna, jak wróżka, która odchodzi. Tańczę na niebie z miernością i kaprysem kobiety.
Za mną drzwi w życie trudne, dorosłe. Zabiorę ze sobą, uwierzcie mi, skarby kultury polskiej. Pierwsze, co wezmę, to wierność ludzi, którzy żyją w tym kraju. To w nich do Polski miłość się budzi i z nią idą do raju. Kochać będę ten świat, jak oni Polskę kochają i wierzyć ludziom tyle lat, ile mi, ile mi żyć tutaj dadzą. Zabiorę ze sobą tą wielką nadzieję, co pozostała od dziadków. To oni wierzyli, że wiatr wroga zwieje i da spokój dzieciom i matkom, że wrócą do domu żywi, znowu przytulą rodzinę, a do tych, którzy za Polskę polegli, pójdą z ukłonem na mogiłę.
Zabiorę ze sobą poezję, którą pisano przez wieki, Mickiewicza balladę i Miłosza rzeki. Wezmę ze sobą ojczystą mowę, która prowadzi przez życie. Wezmę ze sobą przepiękne słowa, które nie powtórzą się nigdzie. Jednego polskiego słowa wystarczy, by wytłumaczyć, jak trzeba szanować mowę, by nigdy jej nie stracić.
Kraju rodzinny. Po dziewięćdziesiątym pierwszym odmieniony nadzieją na inny. Radość z dobra bytu normalności psują ku przecinki gości w kawiarni. Przechodnie płci obu też trzasają ku, co pytonem oplata polskie słowa. Czy szczepionką z mass mediów człowiek został na ku uodporniony? O Mores, ten naród poetów, muzyków, papieża, uczonych. Polska mowo, przebogata, o twoje przetrwanie pokolenia zabiegały. Dla ciebie we wrześni strajkowały dzieci. Uhonorowanaś w dwudziestym wieku aż czterema Noblami. Wolni wolnej szatą z publicznego domu cię stroją. Dobrowolnie myśli sztukują. Słowem, co urąga im samym, ojcom, matkom, kobiecie, jakby koprolalią byli dotknięci. Na próżno ładna buzia czy ubranie, gdy z ust rynsztok wizytówka pozostanie. Jeśli ku się przyjmie za synonim Polaka, w godle puste miejsce, bez mężnego ptaka. Zapaskudzony przyciągnie kruchi wrony. Bez kultury języka naród rozdziobany.
Pomnik ze znakiem zapytania.
Aha, tego nie było. A nie jest, rzeczywiście, przepraszam.
Oczywiście. Łazienki Królewskie w upalny dzień dziewiątego lipca. Park ukwiecony różami. Czarna kamienna ława. Nieśmiertelna, czarująca muzyka fortepianowa. Brązowy pomnik Fryderyka Chopina.
Czuję, że brązowieję. Pod promieniem żarzącego słońca staję się śpiżowy. Gdy nagle spada na mnie brudne błogosławieństwo ptaka Świętego Ducha. Odetchnąłem z ulgą. Jestem człowiekiem.
Panie Zbyszku, zapraszamy serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze są nagrody, jeszcze gratulacje.
Pani Aleksandra Piguła. Pani Aleksandra Piguła. Zagadałeś tam pani. Dajcie pieniądze, dyplomy tam woła Państwo. Serdecznie gratuluję Pani Aleksandrze. Wszystkiego dobrego. O, tak zrobimy.
Młodzież dla Aleksandry Dębskiej.
I pióro może też pani.
To jest pióro. Tak.
Jest pióro, tak.
Właśnie, pióro najważniejsze, najważniejsze jest pióro.
Proszę, proszę.
Najważniejsze jest pióro. Dobra.
Tak, i to,
Tak.
Tak wygląda cały.
to do mediów. Tak.
Jasne.
Także nagroda zostanie przesłana, tak zostało uzgodnione. To, proszę bardzo, drugie miejsce.
Pani Katarzyna Dumny. Serdecznie gratuluję, Pani Katarzyno. Myślę, że są jeszcze jakieś prezenty.
Tak, proszę bardzo.
Ja to, bo to jest moje.
Tak.
Może poprosimy jeszcze kogoś, żeby...
Tak. Tak.
Albo o, o,
Może
Tu, tu
pan
pana dyrektora.
jeszcze,
Włodzimierz, bardzo proszę.
tu jeszcze mamy, nie, proszę Państwa, tutaj może pana dyrektora też poprosimy,
Nie, pan dyrektor, proszę bardzo.
Bardzo prosimy, panie dyrektorze.
żeby... Mamy jeszcze dodatkową, bardzo atrakcyjną nagrodę ufundowaną przez Miejskie Przedsiębiorstwo Kom- Gospodarki Komunalnej w Mielcu. To jest aparat fotograficzny marki Canon PowerShot dobrej, dobrej klasy. Także przekazujemy, może pan dyrektor przekaże.
Pan Andrzej Jagiełłowicz, trzecie miejsce, bardzo.
Teraz marszałek jest bardzo dumny i zaszczycony, że może patronować turniejowi poetyckiemu. I chciałabym przy okazji podziękować organizatorom, pani Józefie Kardyś, Krasoń, przepraszam, pani Józefie Krasoń, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej Filia w Mielcu, za, oraz panu doktorowi Włodzimierzowi Gąsiewskiemu za, za zorganizowanie tego turnieju poetyckiego, za stworzenie warunków do budowania i tworzenia tego środowiska literackiego.
Ja się dołączę.
Bo dzięki temu jesteśmy dzisiaj te, tutaj wszyscy, za to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również szanownemu jury. Wiem, jaka to trudna praca, poziom literacki był bardzo wysoki. To też myślę, że ciężko było wybrać te naj, najładniejsze wiersze. I bardzo serdecznie dziękuję za, optym- za obiektywne podejście do, do tego, do tej pracy. Gratuluję bardzo serdecznie również wszystkim, którzy wzięli udział w, w tegorocznej edycji, dziewiątej już edycji Ogólnopolskiego Polonijnego Turnieju Poetyckiego. Dziękuję za, za to, że jesteście, bo dzięki Wam właśnie poezja żyje, była, jest i mam nadzieję będzie, bo poezja jest wieczna, nie przemija. Także życzę wszystkim wiele, wiele sukcesów, aby te sukcesy przynosiły Wam każdego dnia osobistą i zawodową satysfakcję i lekkiego pióra. pióra. Także ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję.
Ja chciałem, ja chciałem tylko powiedzieć, że podobnie myślę jak pani, ale już więcej nic mądrzejszego nie jestem w stanie powiedzieć. Serdecznie chciałem podziękować, bo ten, ten konkurs jest takim ważnym uzupełnieniem tego wszystkiego, co się dzieje w naszej mieleckiej kulturze i myślę, że kultura się dobrze ma na tle tych wyczynów inżynierskich. Dzisiaj do południa żeśmy wręczali nagrody w konkursie plastycznym wśród dzieci i młodzieży. W zeszłym miesiącu podobny konkurs był wśród szkół Miela, powiatu mieleckiego. W, w sobotę pan Michalski też robi spotkanie z, z poezją. Myślę, że, że, że możemy być spokojni, że tą równowagę psychiczną zachowamy. Nie tylko będziemy pracować, ale też będziemy mieli szansę coś skorzystać dla ducha. Państwu też życzę wszystkiego Najlepszego. Myślę, że najważniejsze jest to, że, że macie Państwo taki talent, że, talent, że potraficie na kartkę przenieść to, co macie w duszy, bo nie wszyscy, nie wszyscy niestety tak potrafimy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.